Potrafilibyście ugotować coś na słońcu albo zbudować kuchenkę słoneczną?
Tylko połowa energii niesionej przez promienie słoneczne dociera do powierzchni Ziemi. Około 30% promieniowania jest od razu odbijana od powierzchni atmosfery i powierzchni Ziemi w kosmos. Reszta jest pochłaniana przez powierzchnię gruntu i zamieniana na ciepło. Spora część tego ciepła jest znowu odbijana w kosmos. Ziemia jako kaloryfer w pewnym sensie ogrzewa swoje otoczenie. Tylko niewielka część ciepła słonecznego pozostaje w atmosferze, ogrzewając ją. Czym więcej gazów cieplarnianych, tym więcej energii słonecznej w atmosferze zostanie.
Gdyby zebrać wszystkie istniejące na Ziemi złoża węgla, ropy naftowej i gazu, łączna energia w nich zmagazynowana wyniosłaby tyle, ile ze Słońca dociera do Ziemi w ciągu zaledwie 50 dni. Tą energię da się oczywiście wykorzystać, na przykład do gotowania. W Poznaniu na Ostrowie Tumskim działa pierwsza w Polsce kuchnia solarna. Energia słoneczna skupiona jest na naczyniu, w którym gotuje się potrawa. Temperatura tutaj może dochodzić w słoneczny dzień nawet do 300 stopni Celsjusza. A to oznacza, że przy takiej pogodzie jak dziś można upiec kaczkę, ciasto, ugotować zupę albo zrobić placki. Gorące. Na tej patelni robi się sos wiśniowy z miętą. Tym sosem będzie polany sernik. Zagotowanie garnka wody w takiej kuchence trwa kilkanaście minut, a upieczenie ciasta około 40, czyli mniej więcej tyle samo, ile w warunkach domowych. Różnica pomiędzy tradycyjną kuchnią a kuchnią solarną polega także na tym, że w solarnej trzeba mieć założone okulary słoneczne. Naukatolubie.pl, tam znajdziecie informacje, jak samemu wybudować kuchenkę słoneczną. Zapraszam też na profil na Facebooku i na kanał na YouTubie.